Nazywam się Miłosława Krogulska i przedstawię Wam teraz tygodniowy horoskop portalu czary kropka p l na pierwszy tydzień lutego. Księżyc w tym tygodniu będzie wzrastał, a razem ze wzrastającym księżycem będą wzrastały nasze siły życiowe. Dlatego w tym tygodniu spodziewajmy się tego, że różne zaległe sprawy i różne koncepcje, na które nie mieliśmy ochoty w tygodniu zeszłym, nagle ruszą do przodu. Ale na pracę i inne ważne sprawy przeznaczcie sobie poniedziałek. Dlatego, że wtedy księżyc znajdzie się w znaku Panny, więc jeszcze będzie nam się naprawdę chciało zrobić coś ważnego i bardzo trudnego. Przez wtorek, środę i czwartek księżyc znajdzie się w bardzo towarzyskim i radosnym znaku wagi, a więc bardziej pochłaniać nas będą karnawałowe imprezy i różne sympatyczne towarzyskie wydarzenia niż wola pracy. W tym tygodniu dopiero piątek przynieść nam może różne rewolucyjne i fajne pomysły, które sprawią, że zdobędziemy więcej gotówki albo też przekonamy kogoś do naszych bardzo nowatorskich planów. Jeżeli chcecie przekonać kogoś do tego, żeby postąpił dokładnie tak, jak chcecie, skorzystajcie z mocy swojego umysłu i załatwcie to sobie w piątek. A sobota i niedziela sprzyjać będą przede wszystkim zabawie. Będą to takie dni, w które warto będzie wyjechać. Jeżeli poskąpiliście sobie wyjazdu na ferie zimowe, to przeznaczcie piątek i sobotę pod koniec tego tygodnia na odpoczynek i zabawę. Pozdrawiam i życzę bardzo udanych tranzytów wszystkich planet.